Nowe sondaże, nietypowy wywiad, zmiany w T V P, doniesienia z Księżyca oraz sala zabaw w zupełnie nietypowym miejscu. To jest to, co znajdziemy dzisiaj w przeglądzie prasy internetowej, portali internetowych, na które Was bardzo zapraszam. A przegląd poprowadzę ja. Dla BrzózkaTV Jakub Marciniak. Materiał zaczniemy od artykułu Wirtualnej Polski, który nazywa się Przewaga rośnie, nowy sondaż uderza w PiS. Przeczytam. K O wygrałaby wybory pa-, do Parlamentu Europejskiego. Wynika z najnowszego sondażu. Drugie miejsce zajęłoby PiS, a podium zamknęłaby Trzecia Droga. Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się w Polsce dziewiątego czerwca. Sondaż przygotowała pracownia Opinie dwadzieścia cztery dla More in Common Polska. Dowiadujemy się z niego, że K O wygrałaby wybory ze zdecydowaną przewagą nad drugim w zestawieniu PiS. Na K O zagłosowałoby trzydzieści trzy i pół procent ankietowanych. Partia Kaczyńskiego może liczyć wedle badania na dwadzieścia dziewięć procent głosów. Podium zamyka Trzecia Droga z wynikiem czternaście procent. Czwarta w zestawieniu Lewica mogłaby liczyć na osiem i pół procent, a siedem i pół procent ankietowanych wskazało natomiast Konfederację. Jak, e, zauważa, e, Adam Traczyk, dyrektor pracowni, dla której zlecono sondaż, wybory do Parlamentu Europejskiego są przedłużeniem wyborów krajowych i krajowej polityki. Badanie pokazuje to, że coś takiego dzieje się ogólnego w Polsce, bo na przykład słabnie PiS, a umacnia się K O. Mm. Co dodaje artykuł? Mm, zmiana na pierwszym miejscu pokazuje, że Koalicja Obywatelska jako jedyna zyskuje na ostatnich wydarzeniach politycznych. Wynik PiS świadczy o tym, że partia boryka się z odpływem części umiarkowanych wyborców. Rodzi się zatem pytanie o strategię PiS na nadchodzące wybory. Utwardzanie prawicowego przekazu nie wpływa negatywnie na poparcie dla Konfederacji, podkreśla natomiast w rozmowie z gazetą doktor Bartosz Rydliński z U K S W i Centrum imienia Daszyńskiego. Co warto zaznaczyć, wyborcy PiS, e, są przeciw Unii Europejskiej. W sondażu zapytano także o opinię na temat członkostwa Polski w Unii. Większość respondentów pozytywnie ocenia przynależność naszego kraju do wspólnoty. Na pytanie, ogólnie rzecz biorąc, czy uważa pan, pani członkowsko, członkostwo Polski w Unii Europejskiej, pięćdziesiąt siedem procent ankietowanych odpowiedziało, że członkostwo jest czymś dobrym. trzydzieści trzy procent wskazało ani dobrym, ani złym, a dziesięć procent odpowiedziało, że jest czymś złym.
Jeśli rozbijemy sondaż na partie polityczne, to Unia Europejska cieszy się największym poparciem wśród, wśród sympatyków Koalicji Obywatelskiej. Pozytywnie tą wspólnotę określa osiemdziesiąt dwa procent ankietowanych, a wśród sympatyków PiS odpowiedź czymś dobrym wskazało jedynie trzydzieści dziewięć procent badanych. czterdzieści jeden procent ankietowanych wybrało ani dobrym, ani złym, a dwadzieścia procent ocenia U E jednoznacznie źle. Czy to sugeruje, że PiS może się radykalizować? Zobaczymy. Moim zdaniem wydaje się, że PiS coraz bardziej idzie właśnie w stronę większej prawicy i w stylu uprawiania polityki przez Przemysława Czarnka, ale oczywiście zapraszam też do polemiki, do czego Was bardzo zachęcam. Przejdziemy teraz do materiału Oko.Press, który pisze o likwidacji wielu stanowisk dyrektorskich w nowej telewizji polskiej. Artykuł nazywa się Zmiany w T V P, w cudzysłowie dyrektorów jest za dużo. Jak czytamy w lidzie, likwidator T V P Daniel Gorgosz powiedział w rozmowie z Polityką, że dyrektorów w T V P jest za dużo. Właśnie rozpoczęła się likwidacja części dyrekcji kanałów tematycznych Telewizji Polskiej. Co to są te kanały tematyczne Telewizji Polskiej? Wrócimy za chwilę. Jak sam tłumaczy ogólnie ten likwidator, to obecnie w T V P na stanowiskach dyrektorskich zatrudnionych jest około sto osób, a kierowniczych trzysta, co daje nam łącznie jakieś czterystu dyrektorów i kierowników w telewizji państwowej. Mm, jeszcze tłumaczy, obecnie w spółce zachodzą zmiany, które mają na celu wyznaczenie nowych standardów w procesie zarządzania oraz racjonalizacja kosztów. Na tym etapie nie możemy informować o szczegółach, jak dodaje. Em, tak samo portal Wirtualne Media, idąc za likwidatorem, e, strukturami takimi, które przestaną być osobne, jest to między innymi T V P Nauka, T V P A B C, Alfa T V P, T V P A B C dwa, T V P Kobieta. E, zniknie, zniknie również Centrum Kultury i Historii, które odpowiada za T V P Kulturę, T V P Historia i T V P Dokument. Tak samo T V P H D, T V P Kultura dwa, T V P Historia dwa. A kanałami ma zarządzać biuro programowe, które odpowiada za główne anteny T V P jeden i T V P dwa. Osobnymi strukturami, które zostaną nadal, będzie Bielsat T V, T V P World, T V P Polonia czy T V P Wilno. Zostanie też T V P trzy i T V P Sport. Mm, te redukcje tych kanałów, e, jak tłumaczy likwidator, e, ograniczą, e, po prostu wydatki, które to T V P ma. I tyle. No bo jak sam mówi, e, w budżecie telewizji polskiej brakuje dwa i sześć miliarda złotych. No wiadomo dlaczego. Teraz wydarzenia nie z tej ziemi. Po raz pierwszy od pół wieku Stany Zjednoczone wróciły na Księżyc. Opisuje to Katarzyna Kojzar dla portalu Oko.Press, a artykuł nosi nazwę Odyseusz wylądował na Księżycu. To pierwsza taka misja. Jak tłumaczy autorka, sonda Odyseusz to komercyjny projekt firmy Intuitive Machines z Houston, wspierany finansowo przez NASA. Sama sonda została wystrzelona dwudziestego pierwszego lutego i weszła na orbitę Księżyca w nocy z czwartku na piątek i przystąpiła do lądowania. Nie odbyło się bez pewnych perturbacji, niedogodności, ale ostatecznie Odyseusz stanął na płaskiej równinie niedaleko jednego z kraterów Księżyca. E, I jak tłumaczy NASA, żaden statek nie lądował tak blisko jednego z biegunów Księżyca. Ma spędzić tam siedem dni, a dodatkowo odkryto, że w niektórych kraterach znajduje się lód. A sami naukowcy mówią o potencjalnych miliardach ton wody. A szef NASA podkreśla, że ryzyko misji lądowania jest tego warte. Jak sam tłumaczy, aby sprawdzić, czy wody jest pod dostatkiem, bo jeśli jest woda, jest też paliwo rakietowe, wodór i tlen. I moglibyśmy mieć stację benzynową na południowym biegunie Księżyca. Jak dodaje akt-, y, autorka tekstu, mm, Odyseusz, napędzany przez firmę o nazwie Intuitive Machines, wystrzelony na rakiecie SpaceX i przewożący mnóstwo instrumentów naukowych NASA, niesie marzenie o nowej przygodzie w nauce, innowacjach i amerykańskim przywództwie w przestrzeni kosmicznej. A to mówił szef NASA Bill Nelson. Artykuł kończy się tym, że to pierwsza w historii prywatna misja, która wylądowała na Księżycu. Wcześniejsze komercyjne próby zakończyły się porażkami. Dla Stanów Zjednoczonych to drugie takie lądowanie po misji Apollo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. W ostatnich latach udane lądowania przeprowadziły agencje kosmiczne z Chin, Indii i Japonii. Teraz trochę, nie wiem, może nie poważnie, albo trochę poważnie, bo też są poważni ludzie. Mm, znaczy wywiad z poważnym człowiekiem, a dokładnie z Lechem Wałęsą. Przeprowadziła Magdalena Rigamonti. Wywiad ukazał się dwudziestego trzeciego lutego. A no to co? Trochę wam go przeczytam, bo <laughs> jest trochę tego. Okej. Jeszcze bardziej będą mnie fetować, jak strzelę w kalendarz. Pani zobaczy, jakie będą brawa, mówi Lech Wałęsa w rozmowie z Magdaleną Rigamonti. Czuję się odpowiedzialny za to, że uciekłem z Polską do NATO, do Unii Europejskiej, a zostawiłem Ukrainę, przyznaje były prezydent Polski.
I sam wywiad zaczyna się w taki sposób. Lech Wałęsa mówi. Pierwsze pytanie. Dziennikarka. Proszę usiąść. Już zadaję. Wałęsa. Ja na stojąco. To ja na stojąco będę pytać. A Wałęsa mówi. Pani jest za wysoka. A Rigamonti. Zawsze te przytyki. Panie prezydencie, miał pan umierać, szykować się, szykował się pan do grobu, a tymczasem widzę, że <laughs> drugie życie. A Wałęsa. Zapraszają mnie. Chcą się spotkać politycy, dziennikarze, różne grupy. Wzywają, to rozmawiam. Mówię, co myślę, co jest dobre. Nie wiem tylko, czy słuchają. Mam osiemdziesiąt lat, już tam się szykuję. Schudł pan. Wygląda pan świetnie. Pani częściej powinna tu przychodzić. I dalej mm, jest takie, takie pytanie. Dziennikarka mówi o zagrożeniu rosyjskim, że sprawa jest poważna. Wojnę mamy tuż za naszą granicą. Rosja nam grozi. Prezydent Wałęsa zaczyna nucić. Teraz jest wojna, kto handluje, ten żyje. Dziennikarka, zapewne skonfundowana, pyta się, czym pan handluje, panie prezydencie? On mówi, że pytania nie rozumie. W dalszej rozmowie dziennikarka mówi, że pan dos- sobie doskonale zdaje sprawę, jakie jest zagrożenie ze strony Rosji, bo pan przeżył komunizm. A Wałęsa mówi, ale co mnie grozi? Taka w ogóle taka mała dygresja z mojej strony. Ja jak to czytam, w głowie mam głos Wałęsy. Jak on to mówi, nie muszę wam pewnie przypominać tego, jak mówi Wałęsa. Bardzo polecam czytać ten wywiad, odpowiedzi byłego prezydenta, jego tonem głosu. Jest śmiech w głowie. Naprawdę. Nie będę teraz straszył tego całego wywiadu, on jest długi, ale zapraszam do, znaczy nie zapraszam, może też polecam do jego, jego przeczytania, bo jest naprawdę ciekawe i jest najnowszym wywiadem z Wałęsą, który dotychczas się ukazał i naprawdę jeszcze raz powiem, że polecam. I jeszcze zahaczę o jedno pytanie. O Miedwiediewa, o Miedwiediewa, byłego prezydenta Rosji, i dziennikarka spytała się właśnie, mogę panu przeczytać, co Miedwiediew powiedział? A Wałęsa mówi, a co mnie to obchodzi, kiedy ja jestem Lech Wałęsa? Przejdziemy teraz do naszych wschodnich sąsiadów, a dokładniej do jedynego takiego dużego państwa. I musimy się cofnąć do wywiadu byłego dziennikarza Fox News, Tuckera Carlsona, z Władimirem Putinem. Mm, a dlaczego to robię? Chciałbym wam pokazać, co piszą Rosjanie o wydarzeniach między innymi w Polsce czy na Zachodzie. Znalazłem artykuł z Ria Novosti, to jest taka agencja informacyjna, coś w stylu Polskiej Agencji Prasowej, taki trochę odpowiednik.
Artykuł nazywa się, na początku przeczytam po rosyjsku, potem po polsku. Интервью Путина Карлсону вызвало истерику на Западе, заявил Ульянов. Czyli wywiad Putina z Carlsonem wywołał histerię na Zachodzie, powiedział Ulianow. Kim jest ten Ulianow? Um, Sergiej Ulianow to jest um, były, czy no nie były, dyplomata rosyjski, który pracował między innymi w, w ichnim M S Z-cie, który jest znany jak większość polityków rosyjskich z wypowiedzi antyzachodnich. No i co czytamy w tym wywiadzie? Eee, wywiad prezydenta Rosyjskiej Federacji Putina z amerykańskim dziennikarzem Tuckerem Carlsonem e, wywołał histerię, histeryczną reakcję w częściach zachodniego establishmentu, które e, już orientowali, czyli no, które orientowały się na się taką żestkuję, to będzie, um, jak to powiedzieć, no taką twardą konfrontację z Rosją. No, ale jeśli jak, samo, jak donosi samo R I A Novosti, um, fakty, które powiedział Putin, przeczą temu, co, co Zachód myśli. Mm. Jeszcze raz powtarzam, R I A Novosti powtarza jeszcze raz tą tezę, że ten wywiad wywołał histerię. Mm. I artykuł dodaje, że e, Carlson w zeszły piątek, to już dwa tygodnie temu, opublikował wywiad z Putinem na swojej stronie, e, na jego, na jego stronie na Twitterze, na, czy na, na teraz portalu X, byłym Twitterze i na YouTubie. W momencie opublikowania e, liczba e, e, wyświetleń na, na portalu X wyniosła sto dziewięćdziesiąt milionów, a na YouTubie niedawno przekroczyła dziesięć milionów. E, a jak dodaje R I A Novosti, wywiad pojawił się także na kanale Kremla. Potem tam objaśniałem, wywiad między innymi jest o Polsce. Tłumacząc, w wywiadzie Carlsona Putin e, podrobno, czyli dokładnie objaśnił, że Moskwa nie, nie ma w planach napadu na państwa NATO. Nie zamierza się do ataku na Polskę, na Litwę i na inne kraje bałtyckie. No wiadomo, że ten wywiad nie będę już nie będę jakoś go omawiał, tak tylko ten fragment, ale nie słuchajcie tego, co mówi Putin tam. <laughs> E, jako trochę osoba, która jednak czytała wywiady, materiały rosyjskie, która jest obeznana z tą e, propagandą, która ma tam miejsce. Wywiad ten jedynie jako tako wam przetłumaczyłem i powiedziałem, o co w nim chodzi.
W ramach edukacyjnych, ale żeby brać na dosłownie to, to jednak nie. A do samych treści publikowanych w Federacji Rosyjskiej i całym systemie medialnym Rosji mam zamiar zrobić też, stworzyć osobny odcinek, bo temat jest naprawdę ciekawy i pozwala rozumieć tą mentalność, jaka u nich jest i to, czy tam coś się zmienia, czy nie. To był tylko wstęp. Ostatnim newsem są doniesienia z mojej rodzimej Wielkopolski, a dokładnie z Pleszewa. Jak czytamy na Esce, część wiernych uważa to za strzał w dziesiątkę. Inni nie dowierzają. W parafii pod wezwaniem ścięcia świętego Jana Chrzciciela w Pleszewie powstało udogodnienie dla rodzin z małymi dziećmi. By dorośli mogli skupić się na mszy, w kaplicy stworzono specjalną salkę zabaw dla maluchów. Jak donosi proboszcz parafii Dariusz Brylak, chcąc zadbać o komfort parafian, przystosował kaplicę świętego Józefa na salkę zabaw dla maluchów. W mediach społecznościowych parafii pojawił się post informujący o powstaniu tej specjalnej strefy. Dzieci znajdą tam matę, pufy, stoliki oraz kredki, kolorowanki czy puzzle. Sam proboszcz mówi, że wychodzi rodzicom naprzeciw, tworząc kościół przyjazny, gdzie każdy będzie przyjęty przede wszystkim ze swoimi ograniczeniami. Sama parafia zapowiada, zapowiada, że zmian będzie więcej. Portal przytacza opinie mieszkańców. Na przykład pan Adam napisał, że to super pomysł. Może dla niektórych ciężko to pojąć, ale rodzic ma dwa wyjścia. Albo nie iść do kościoła, albo ganiać dziecko przez całą mszę. Naprawdę chcecie przyciągać dzieci do kościoła poprzez strofowanie i uciskanie ich na każdym kroku dla mszy dla dzieci? W kościele nie ma już młodych. To ci przymuszani na, za dzieciaka już nie wrócą. Bez zmian takich jak ta, niedługo zostaną tylko starzy ludzie. Zresztą już tak jest. Dziękuję za zmiany. Nasz kościół staje się w końcu czymś więcej niż tylko pustym miejscem, gdzie odbębniana jest msza. A dla takiego malucha najważniejsze jest teraz, żeby poczuł, że kościół jest fajny, a nie nudny czy smutny. Dzięki temu, jak trochę podrośnie, to będzie mógł czerpać z niego więcej. Pomysł proboszcza spotkał też się z głosami krytyki. Jak mówi Nina, organizując osobne miejsce dla dzieci, to raczej przedszkole. Kiedy dzieci malują i bawią się, to nie jest uczestnictwo we mszy świętej. Pan Łukasz natomiast mówi, że nie podoba mu się taki pomysł, ponieważ zaburza naturalną przestrzeń sakrum. To już wszystko na dziś. Zapraszam do komentowania, polemiki i stawiania lajków. Dla BrzózkaTV Jakub Marciniak.